Wraz z upływem czasu wielu z naszych życiowych aspektów stale ewoluuje. Czasami zastanawiamy się, czy naprawdę potrafimy w pełni wykorzystać swój czas oraz cenne chwile, które obecnie przeżywamy. Dzisiaj skupimy się na głębokiej mądrości autorstwa Miyamoto Musashiego, aby odkryć tajniki życia dobrze przeżytego, wolnego od bezużytecznych rozrywek. Miyamoto Musashi, urodzony w 1584 roku, był znanym japońskim szermierzem, filozofem i roninem samurajem. Choć jego życie było poświęcone opanowaniu sztuki walki, zwłaszcza szermierki, to jego nauki wychodziły poza pole bitwy. Jego Księga Pięciu Kręgów to tekst, który nie tylko dotyczy sztuki walki, ale również filozofii życia. Dziś studiowane i podziwiane za głęboką mądrość, jego nauki podkreślają zobowiązanie do niewzruszonego podejścia do teraźniejszości i przyszłości oraz uświadomienie sobie, że każda chwila jest niezastąpionym klejnotem. Musashi wskazuje, że siła do zmiany, wzrostu i sukcesu tkwi w nas samych. Nie ma potrzeby szukać poza sobą. Wszystko, co potrzebne, jest już wewnątrz. Jego zasada głębokości polega na zrozumieniu, że to, co naprawdę się liczy, zaczyna się od zatrzymania się i zastanowienia nad sensem życia, unikając marnowania czasu na pozorne cele. Drugą ważną zasadą Musashiego jest wykraczanie poza ślady innych. Choć często jesteśmy kuszeni, aby naśladować ludzi sukcesu, Musashi zachęca nas do zrozumienia, co naprawdę kieruje ich działaniami. Unikać bezmyślnego kopiowania działań innych, skupiając się na zrozumieniu istoty ich poszukiwań i podążając własną ścieżką, co prowadzi do autentycznego rozwoju osobistego. Następną zasadą jest wykraczanie poza miłość i żałobę, widząc te uczucia jako siły napędowe dla dobra ludzkości. To głęboka koncepcja, która bezpośrednio odnosi się do warunków ludzkiego istnienia. Warto zastanowić się, jak te zasady Musashiego mogą inspirować naszą własną ścieżkę życiową i rozwój osobisty. Musashi zachęca nas do przekraczania silnych doświadczeń emocjonalnych, które często mogą zaciemniać nasze osądy i utrudniać osiągnięcie naszego potencjalnego planu miłości i żałoby. Te potężne emocje mają tendencję do dominowania, kierując naszymi życiowymi decyzjami opartymi na emocjach zamiast na logicznych rozważaniach. Jednak zasada ta nie prosi nas o odrzucenie tych emocji, a raczej o to, abyśmy nie pozwolili im zniewolić nas. Chodzi o uznanie tych uczuć, ale nie pozwalanie im określać kierunku naszego życia. W szerszej perspektywie Musashi proponuje, że powinniśmy istnieć dla dobra wszystkich, którzy wniosą swój wkład, pomagają i sprawiają różnicę. Cenny czas, jaki mamy, nie powinien być marnowany na uczucia przelotne, ale powinien generować trwały wpływ.
Czwarta zasada Musashiego polega na odkrywaniu i nie szukaniu przyjemności tylko dla siebie, ale w wieku satysfakcji. Ta lekcja zdaje się dzisiaj rezonować bardziej niż kiedykolwiek, podkreślając, że sama przyjemność nie jest szkodliwa, ale staje się problemem, gdy poszukujemy jej nieuważnie, tracąc z oczu to, co naprawdę ma znaczenie. Musashi jako wojownik i filozof rozumiał zagrożenia związane z hedonizmem, uważając, że nieustanna pogoń za przyjemnościami może prowadzić do pustego istnienia pełnego efemerycznego szczęścia, ale pozbawionego istotnego znaczenia. Piąta nauka Miyamoto Musashiego polega na braku ufania uczuciom w sposób bezwarunkowy. Może to wydawać się abstrakcyjne na pierwszy rzut oka, ale esencja tej lekcji polega na zrozumieniu i pełnym zaufaniu naszej intuicji. Musashi, jako doświadczony wojownik, zdawał sobie sprawę z istoty podejmowania decyzji, zarówno na polu bitwy, jak i w życiu. Niepewność może prowadzić do utraty szans, żalu i nawet katastrofy emocjonalnej. Dlatego brak pewności lub słabe zaangażowanie często wynika z wątpliwości lub strachu przed nieznanym, co z kolei może podważyć naszą zdolność do podejmowania decyzji i działań. Ta zasada jest obecna w naszym dzisiejszym życiu, gdy rozważamy decyzje podejmowane na podstawie częściowych uczuć. Często zdarza się, że podejmujemy pracę, ponieważ jest wystarczająco dobra, nawet jeśli nie jest tym, czego naprawdę pragniemy. Może również zdarzyć się, że zatrzymujemy się przed wyrażeniem naszych uczuć wobec kogoś, gdy nie jesteśmy pewni odpowiedzi. Lekcja płynąca z tego jest taka, aby nie pozwalać częściowym uczuciom kierować naszym życiem. Zamiast tego powinniśmy dążyć do pełnego zrozumienia naszych emocji, pragnień i intuicji, wykorzystując to zrozumienie do podejmowania jasnych i pewnych decyzji, aby uniknąć wahania, które mogłoby wpłynąć na rezultaty. Ostatnia nauka brzmi: nie musisz mieć preferencji we wszystkim. Ta potężna rada wzywa nas do życia z otwartością, elastycznością i spokojem. Musashi, stojąc w obliczu niezliczonych sytuacji życia lub śmierci, zdawał sobie sprawę z niebezpieczeństwa lgnięcia do jednego wyniku lub metody. Rozumiał, że kluczowym elementem przetrwania i sukcesu jest adaptacja i otwartość umysłu. Jednak ta zasada nie promuje obojętności czy bierności. Chodzi o uwolnienie się od ograniczeń własnych uprzedzeń i osobistych preferencji, patrzenie na życie z perspektywy przestronnej, gotowej do przyjęcia i adaptacji w każdej sytuacji. W podsumowaniu tej eksploracji mądrości Miyamoto Musashiego ważne jest zatrzymanie się i zastanowienie się nad naszym życiem. Unikanie marnowania go nie jest procesem, który dokona się nagle. Wymaga to ciągłego, świadomego podejmowania decyzji i aktywnego praktykowania.
Należy podejść do życia z pasją, szczerością, uczyć się z decyzji, być otwartym na zmiany i nieustannie rozwijać się. To tylko początek. Dziękuję za towarzyszenie nam w tej podróży przez życie i filozofię. Mam nadzieję, że dotychczasowe treści na kanale przypadną Państwu do gustu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij przycisk subskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. Kanał rozwija się dzięki wsparciu każdego z Was i nie mogę się doczekać, aby udostępniać coraz ciekawsze i wciągające treści. Subskrybując, jesteś częścią tej społeczności i pomagasz uczynić tę przestrzeń jeszcze bardziej niesamowitą. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy się zapisali oraz przyszłym członkom tej rodziny. Razem będziemy odkrywać, uczyć się i bawić. Dziękujemy za bycie częścią tej ekscytującej podróży. Do następnego filmu.